Musimy dokonać tutaj pewnej demonstracji. Niezależnie od tego, czy będzie panował pokój, czy będą leciały rakiety. My w Polsce na ogół szczególnie strachliwi nie jesteśmy. A więc dlatego, żeby pokazać, że nam na stosunkach z Izraelem, na sojuszu zależy w sposób szczególny. Armia polska jest obecna w Iraku w dużym stopniu ze względu na nasze związki z waszym państwem. Nasza armia jest obecna, ale będzie w znacznie większej liczbie obecna w Libanie z tych samych względów. Nasze odpowiednie służby współpracują na licznych odcinkach z waszymi też ze względu na to, o czym przed chwilą mówiłem. Tak jest i mogę Państwa zapewnić, że chociaż rządy w Polsce się zmieniają, a w każdym demokratycznym państwie raz jedni wygrywają, a raz drudzy. Ostatnio wygraliśmy my, ale nie jest wykluczone, że w przyszłości wygra ktoś inny. Nie chcielibyśmy tego oczywiście. Nie można tego wykluczyć. To polityka wobec Izraela się nie zmieni.